Może byśmy Zeksia wzięli? O kurwa, albo Truszyc? Może Truszyc, dawajcie. Nie wiem, czy prawdziwa. Elo.
Hej.
Ilu ziomków zliczyłaś?
Aha! Spadaj.
O co chodzi? Co to za rozmowy dziwne?
Tajemnica.
Nie, żadna rozmowa.
Romansujemy. Stęskniłeś się za moim głosem?
Nie, nie bardzo.
A, miałeś powiedzieć tak. A czemu na przykład nie chcesz snapa, ty?
Jakieś foteczki się...
Byś nam widzów dodawał, byśmy ci wysłali fajne zdjęcia. Na przykład jak Ola, że w wannie siedzimy. Pobierasz, zakładasz konto i tyle. I ci ludzie wysyłają snapy, klikasz i to jest takie, wiesz...
A jak będzie jakieś bardzo fajne zdjęcie, takie super, super.
To możesz zrobić screenshot.
To robisz screena.
Tylko że...
Ale on widzi, że zrobiłeś screenshot.
Znaczy nie, bo jak chcesz, jak jest jakaś fajna dupcia, nie? Nie chcesz się odstraszyć. To, a słuchaj mnie.
<laughs>
Zamknij się. To tak. Musisz kliknąć, nie? Że ci się załadował snap. No i... <laughs> Włączasz tryb samolotowy.
Co kurwa?
No tak.
Co? Co? Co?
Japa.
Notuj tam.
Jak... No jak masz załadowany ten snap, nie?
Tryb.
Jesteś w trybie samolotowym, to klikasz, robisz screenshota i masz zdjęcie dla siebie.
Tryb.
A ona tego nie widzi.
I on...
Jezu.
Ty spaliłem ostatnio. Wiesz, ile mnie to kosztowało?
Pochwal się.
Dużo. Bo tam była noc, nie patrzyłem, ile mam likwidu i w ogóle nie.
Mhm.
I musiałem zamówić nową. Tak wchodzę na stronę, patrzę, o kurwa, przecena likwidów. To zamówiłem 6, po czym byłem leniwy i wziąłem jeszcze przesyłkę za 20 zł, z czego przyszło po 3 dniach, bo był weekend. I się załamałem.
Lol. Dobra, robię seta w końcu. Holy moly.
Nie, MB nie studiuję.
W jakim bazie jeszcze jesteś?
No, teraz do trzeciej idę. Wiesz, nie zdałem no.
Dopiero?
Bo ja nie zdałem kilka razy, nie?
Dobra.
I dlatego mam taki głos, a w gimbazy chodzę.
W sumie tak jak ja.
No widzisz, to ty masz MB zapytania, ty.
Nie wiem, napisz mu JD, będzie się cieszył. <laughs> Ciągniesz podobno jak Kieratisa, to prawda?
O Jezu. O, widzę cię.
Aż kurwa, oplułem mikrofon.
Wygląda... No, nie była jakaś super...
Paki to jest egoista, nie? Kopię tylko dla siebie.
Ja.
JD na czacie.
Ej, też to sobie ludzie mnie wyzywali.
<laughs> To jebać ciebie, ty.
Też...
Jeden jeszcze mam.
No dobra, ale to mnie wyzywajcie w donatach, a nie na czacie. Jebać na czacie. Może nie mieć szacunku.
J D J D J D J D J D J D jebać Deona.
Ej, Denku.
Kurwa!
J D J D jebać Denka.
2. Podziel się z panią, te. Taki dżentelmen się znalazł.
Gdzie mam full?
Gramy z jakąś panią?
Myślałem, że to jakiś chłopczyk, sorry. <laughs>
Nie no, jestem Dominik.
Jebać Deona J D J D otwierający nawias kwadratowy
Ty nas w chuja zrobiłeś. Chodź tu.
O kurwa, nie.
zamykający nawias kwadratowy otwierający nawias kwadratowy otwierający nawias
Ej, ja mu plecy zrobię. Fuck!
Ej, uwaga,
kwadratowy
Nie,
dwóch ziomków tu jest
zamykający nawias kwadratowy.
nie, nie, nie.
Okej.
Co macie?
Się nie interesuj.
Jakiś śledzia żeś tam kurwa pewnie wyciągnął.
Ale mówimy o Pandorze, czy...
<laughs> Co?
<laughs> Jezus Maria. Ej, dobra, skopujemy się, chodźcie, chodź.
Denku nas prowadzi, kurwa, zgubieni jesteśmy.
Dawaj.
No pizdo, wiedź w nich, no!
Jakie nowy, co to? Jak w szoku.
Jezu, ten tam shiftuje, kurwa.
W szoku byli w chuj.
Na shifcie podchodzi.
Poliżę.
Na dwójkę sobie daj, jak będzie, wiesz, przypałowo, to klikaj i pij.
Okej.
Nie no, Denku, te poradniki powiem.
Dobra. <laughs> No.
O, ja.
<laughs> Jak coś to klikaj. Nie no. Co ona by bez ciebie zrobiła? Te tu polew.
Nie wiem, zakochał.
To truszki te. No jeszcze taka trochę wczorajsza, to wiesz, większe szanse.
To mnie leci, halo.
Kappa.
Ja go urodziłam.
Ale brzydal, no offense oczywiście.
<laughs> Dzięki.
Geny po mamie chyba, nie?
No, na pewno.
A. Ma 15 ten.
Ostatnio byłem na obozie dla obcokrajowców i mieliśmy tam zawody w łucznictwie. Podchodzę do mojego przeciwnika i okazało,
Fuck!
Prawie.
iż jest to słynny streamer Kamil D.
GG.
Biedak zajął ostatnie miejsce, uciekł krzycząc, jebane amerykańskie szmaty z łukami.
Następny?
<laughs> Jebane amerykańskie szmaty z łukami. Thank you very much.
Tak, Denku będzie z tym snapem.
Nie, nie wiem, nie wiem.
No to ty mi tylko podasz.
Co będzie? Ja nie chcę, żebyś ty mi wysyłał. <laughs> Ja nie chcę. Będziesz mi kurwa jakieś stopy wysyłał czy coś.
Nie no, troszkę dodasz, ona często tam pokazuje coś.
Co?
No.
Co pokazujesz?
A?
Zachęć mnie.
Chcesz dowiedzieć, to zapraszam na snapa. Tak to...
To jest jakaś podpucha, tu coś, coś tu jest jakaś podpucha, nie? Nie wiem, co ty kombinujesz, ale tu jest jakaś podpucha.
No.
Że tak mnie namawiasz na tego snapa.
No nic tam się nie dzieje, czasami tylko bydlaka wysyłają, ale to czasami.
<laughs>
Ale mojego ola przypadkiem nie podawaj, ty tylko da wyróżnionych, ty tak samo do mnie.
Ludzie się pytają, Pimpek, jaką ty masz nazwę na snapie?
Jaką miałem nazwę? Pedofil29 podłoga.pl
XD jeszcze.
XD.
Kłamiesz.
No serio ci mówię. A ja dodaję tylko dziewczyny poniżej 16 roku życia.
<laughs>
<laughs>